Cześć, witajcie na kanale Scrapkate. Dzisiaj Wam pokażę bardzo małe zakupki, ale mówię o nich, ponieważ to jest jeden z takich chyba nowszych sklepów, a przynajmniej nowszych w naszym tutaj scrapowym świecie, czyli Czerwony Cyrkiel. Ja robiłam zakupy już dwa razy, więc pokażę Wam, co wyhaczyłam, ale chcę powiedzieć, że tam jest bardzo dużo fajnych wykrojników, także zaglądnijcie, bo ja akurat z wykrojnikami to sobie tam pogrzebałam. Nie brałam na razie wykrojników, dlatego że już część z nich posiadam, ale widziałam, że jest naprawdę bardzo fajny wybór. Także polecam Wam tam wykrojniki, ja na pewno tam jeszcze zajrzę. Ale ja, zaraz Wam powiem gratis, kupiłam sobie parę rzeczy i teraz tak, są tam zarówno polskie produkty, jak i oczywiście zagraniczne. Ja ostatnio robiąc pracę zorientowałam się, że mam bardzo mało takich dodatków do, wiecie, kompozycji kwiatowych i pomyślałam sobie, że sobie wezmę właśnie tego typu dodatki, niewiele, ale troszeczkę, żeby sobie jakieś kompozycje właśnie czasem chcę wydłużyć, wiecie, o co chodzi, po prostu dodać sobie jakiś element taki dodatkowy coś, więc wzięłam sobie takie sprężynki, bo one bardzo fajnie wyglądają i też fajnie się komponują właśnie w takich kompozycjach różnych. I wzięłam sobie takie maleńkie różyczki, które też właśnie posłużą do wypełnienia kompozycji. Malusie takie różowe, czerwone, śliczne takie same główeczki. I wzięłam sobie tu takie, o, one są troszkę większe, ale też ślicznie wyglądają. I będę chciała właśnie, czy do jakichś takich małych projektów, na przykład właśnie do tych diary cards, które teraz obsesyjnie robię, więc to mi się przyda. Kupiłam, słuchajcie, stempel z AB Studio, bo faktycznie do męskich projektów koła to jest taki, no to jest taka podstawa, czyli te gears, inaczej, jak one się nazywają? No wiecie, koła zębate, tak? Więc on jest dość duży, dość spory i tak pomyślałam, że można z tego zrobić taki centralny punkt kartki. One są rzeczywiście na tej piance, także fajnie się odbijają. Więc będę chciała jakiś męski projekt jeszcze sobie z tego zrobić. Zrobimy jakiś tutorial na pewno na kanale, bo już dawno nie było. O Jezus Maria, wkleiło mi się teraz tutaj, nieistotne. I tak to potem rozwalę. <laughs> Kupiłam sobie, słuchajcie, wkłady do moich segregatorów, bo ostatnio moja koleżanka Iza mnie obdarowała właśnie takimi segregatorami i potrzebowałam takich właśnie plastikowych wkładów do między innymi przechowywania właśnie takich stempli. Także teraz sobie już tego stempelka tu przycisnę. On chyba ma takie zabezpieczenia, o ile dobrze pamiętam. O, które trzeba sobie zdjąć i teraz ta się fajnie będzie przyklejała. O, potrzebowałam właśnie takich wkładów, bo mam dużo tych gumowych stempli, one mi się walają gdzieś tam na półkach, w tych folijkach i mi to bardzo denerwuje, nie lubię z tego w ten sposób trzymać. I tu jest, słuchajcie, bardzo dużo tego, bo chyba 10 sztuk. 3, 4, 5, 6, 7, tak, 2, 4, 6, 8, aż 10 sztuk, także fajnie, bo myślę, że sporo stempli, może nawet wszystkie mi się na tym zmieszczą. I zakupiłam sobie papiery z nowej kolekcji Around the Table piątku 13, ponieważ będę robiła właśnie projekt z wykorzystaniem tych kolekcji. Także pokażę Wam szybciutko te papiery. One są już chyba wszystkim znane. Kupiłam sobie niektórych po dwa. Bardzo fajna kolekcja właśnie na taki przepiśnik. Fajna tutaj mączka, jakaś herbata, kawa. Raczej to takie bardziej na słodko może bym nawet zrobiła. Tu dużo jest też takich na słodko. I tutaj są elementy, które też mi posłużą do wycięcia. Oczywiście one mogą być też tłem, ale ewidentnie służą do wycięcia. Z tego będę chciała zrobić dużo tła właśnie z tego koloru. Także wzięłam sobie tego dwie sztuki. No i dostałam, słuchajcie, gratis. I w gratisie były dwa pudełka. Tu jest jedno pudełko. Muszę to delikatnie otworzyć, bo żeby nie przykleić sobie tego kleju. I słuchajcie, jedno z tych pudełek, to też jest gratisik, kwiatuszki. I jedno z tych pudełek to jest chyba pudełko na kartkę taką składaną. Koperta, ok, to jest koperta. Fajnie, koperta, ale to jest koperta 3D. Tak, koperta 3D do kartki. Także tam też macie możliwość zakupu tych wszystkich właśnie rzeczy wycinankowych. Także to jest taka kopertka, bardzo fajna. I do tego koperta, także na pewno sobie skorzystam. O.
Tak to wygląda na szybko. <laughs> O. To jest chyba z Goldbox mi się wydaje. Ale dostałam też drugie pudełeczko, które od razu wykorzystałam, bo bardzo mi się spodobało. To jest takie pudełeczko, o tak to wygląda. Też z Goldboxa, bardzo fajne. Ja sobie zrobiłam z tego takie pudełeczko na takie koperty i w tych kopertach można wkładać albo zdjęcia, albo no cokolwiek, nie wiem. Myślę, że to bardziej na zdjęcia, ale mogą być też jakieś, nie wiem, wykroje czy coś, jak ktoś faktycznie szyje. Także takie sobie kopertki malutkie i tutaj będą wsadzone fotki. Także bardzo mi się to pudełeczko spodobało, momentalnie mnie zainspirowało i robiłam wtedy inny projekt, ale wzięłam się za to. Także ja tu włożyłam 3 takie koperty, ale tu mi się wydaje, że spokojnie z 4, 5 się nawet zmieści. Tylko że ja nie chciałam też za bardzo zapychać, no bo wiem, że tu będą jeszcze zdjęcia. Także takie pudełeczko. Także dziękuję bardzo Cyrklowi, bo już jeden projekt miałam od razu z głowy. Także zapraszam Was, słuchajcie, do Cyrkla na zakupy. Ja zabieram się zaraz za segregowanie moich stempli. Tamtych wkładów troszkę jeszcze było parę innych, więc fajnie, bo będę chciała, to tam jeszcze sobie wrócę i dokupię. No i trochę tych różyczek wypełniaczy. Także dziękuję bardzo. Zapraszam Was do Czerwonego Cyrkla na zakupy. Sprawdźcie, co tam ciekawego, może coś dla Was ciekawego się znajdzie. A ja Was pozdrawiam i niedługo będziemy sobie robili pewnie tutorial na takie małe pudełeczko, jak jeszcze uda mi się takie skołować. Także pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia w następnym filmie. Pa!